Witam Państwa na serii filmów instruktażowych dotyczących podstawowych wiadomości, a przede wszystkim sposobu obsługi codziennej, sposobu pracy oraz wytłumaczenia zasady działania wszelkich elementów maszyn minikoparek New Holland. Obsługę codzienną minikoparek New Holland zaczynamy od sprawdzenia ogólnego stanu maszyny. Sprawdzamy kabinę, czy nie posiada pęknięć, czy nie jest skorodowana, czy wszystkie szyby, jeżeli oczywiście maszyna wyposażona jest w kabinę, są na miejscu, nie są popękane. To zapewnia bezpieczeństwo, zapewnia pewien komfort pracy operatora. Ramię maszyny pod kątem ewentualnych uszkodzeń mechanicznych, występowania pęknięć, pęknięć spawu. Sprawdzamy sposób zapięcia osprzętu, czy łyżka jest właściwie zapięta, zabezpieczona, czy szybkozłącze nie jest uszkodzone, czy sworznie są nieuszkodzone, czy są całe przewody hydrauliczne w maszynie. Pod kątem występowania nieszczelności, pod kątem występowania uszkodzeń przewodów hydraulicznych. To wszystko daje nam gwarancję, że maszyna będzie pracowała właściwie. Sprawdzamy wszystkie siłowniki, ramienia maszyny, aby sprawdzić, czy uszczelnienia w siłownikach są szczelne, czy nie występują tam przecieki, nieszczelności, czy tłoczyska nie są uszkodzone, nie występują na nich nadmierne zarysowania czy uszkodzenia mechaniczne. Sprawdzamy wieniec obrotu maszyny, czy znajdują się w nim wszystkie śruby, czy nie został on uszkodzony. Sprawdzamy lemierz maszyny, czy siłowniki lemiesza także nie występują na nich pęknięcia, przewody hydrauliczne lemiesza. Przechodzimy do gąsienic. W gąsienicach bardzo istotne jest to, aby sprawdzić ich stan. Czy nie występują tam elementy zewnętrzne typu gwoździe, jakieś elementy, które mogły się wbić, które mogły spowodować ich uszkodzenie. Czy nie są one nadmiernie zużyte. Możemy także sprawdzić naciąg gąsienic, jeżeli jest taka konieczność, aby mieć pewność, że układ jezdny maszyny pracuje prawidłowo. Kolejnym elementem, który sprawdzamy, to elementy elektryczne, sposób połączenia akumulatora. Sprawdzamy, czy rozłącznik prądu jest w pozycji wyłączonej, jeżeli nie używamy maszyny, natomiast w momencie, kiedy przystępujemy do pracy, należy go włączyć. Sprawdzamy przewody elektryczne, do których mamy dostęp, czy nie widać w nich uszkodzenia, czy nie dochodzi do zwarcia, które może nawet spowodować zapłon maszyny. Sprawdzamy ilość paliwa, uzupełniamy paliwo, jeżeli jest taka konieczność. Sprawdzamy filtry paliwa, sprawdzamy oczywiście poziom oleju w silniku, sprawdzamy poziom oleju hydraulicznego w układzie hydraulicznym. Dzięki temu mamy pewność, że maszyna będzie pracowała właściwie i bezawaryjnie.
Elementem, na który także musimy zwrócić uwagę, jest niewątpliwie filtr powietrza, który jeżeli pracujemy w warunkach dużego zapylenia, tego typu maszyny często w takich trudnych warunkach pracują, czy jest on czysty, czy jest on drożny. Układ chłodzenia, czy chłodnice są czyste, czy nie występują w nich uszkodzenia, czy poziom płynu chłodniczego zarówno w chłodnicach, jak i w zbiorniku wyrównawczym jest na właściwym i wymaganym poziomie. Kluczowym parametrem, jeżeli chodzi o żywotność maszyny, są oczywiście także wszystkie punkty smarowania, o których nie należy zapomnieć. Musimy sprawdzić każdy punkt smarowania, przesmarować, aby maszyna pracowała w odpowiednich warunkach. Jeżeli chodzi o punkty smarowania, w kabinie maszyny znajduje się także tabliczka, na której możemy sprawdzić, gdzie wszystkie punkty smarowania się znajdują. Generalnie, jeżeli chodzi o czasookres smarowania, producent przewiduje dla większości punktów smarnych gdzieś co 10 godzin. Jeżeli chodzi o sworznie obrotu samego ramienia koparki, tutaj mamy interwał co 50 godzin. Następnym elementem, który wymaga sprawdzenia, jest także oświetlenie maszyny, co daje nam komfort pracy, ale także bezpieczeństwo. To jest bardzo istotne, żeby zachować pełną widoczność maszyny. Maszyna wyposażona jest w wygodne oczko. Operator zawsze widzi, kiedy obchodzi maszynę. Aby sprawdzić poziom oleju hydraulicznego w układzie hydraulicznym, maszyna musi być ustawiona na płaskim podwoziu. Ramię maszyny musi być w pozycji opuszczonej, tak aby możliwa była weryfikacja, aby jak najwięcej oleju znajdowało się w zbiorniku hydraulicznym. W kabinie maszyny E18D znajdują się także dwa wlewy. Pierwszy to jest wlew oleju hydraulicznego do układu hydraulicznego w maszynie. Znajduje się on po prawej stronie oraz zbiorniczek płynu do spryskiwaczy. Jeżeli sprawdzimy wszystkie punkty, nic nas nie niepokoi, maszyna jest sprawna, wszelkie poziomy płynów eksploatacyjnych są odpowiednie. Możemy przełączyć wyłącznik prądu w pozycję włączoną i zacząć pracę.